Ach, praca trenera to nie przelewki. Nawet nie ma chwili, żeby sobie usiąść i odpocząć.
Oj, Krystianku, nie zasłaniaj mi słońca.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, shorts.
Może w końcu damy im tą piłkę, czy nie?
Czekaj chwilę. Myślę, że się nie kapną.
Nie kapną się, nie kapną, nie kapną.
All around, say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that
Po cichu zaczynamy dzień drugi.
And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better. And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game I'm gonna
Talerz zdrowego żywienia. To, co ja trzymam, to jest stricte talerz stworzony dla sportowców. Dlaczego dla sportowców? Bo trochę inaczej rozkłada się jak talerz zdrowego żywienia.
Baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby.
Dobrze, teraz dla utrudnienia blaze pody na trenerze. Ale pamiętajcie, trzeba mocno uderzać.
Jesteś tego pewien? Wolałbym tego nie robić.
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah.
Zaczęliśmy troszeczkę mówić o tym i potem sobie powiemy, dlaczego te ćwiczenia też były. O czym dzisiaj będziemy opowiadać, czyli o wytrwałości. Czy ktoś ma jakiś pomysł, co to znaczy być wytrwałym?
Trenerko, kiedy obiad?
Kiedy będzie basen?
A co będzie na obiad?
A w którym mieszkam domku?
Wytrwałość. Coś o tym wiem.
Cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions.
Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
Chcecie wiedzieć, jak wygląda dzień jedynek? Ja wam pokażę, jak wygląda dzień jedynek.
Która noga? Dobra, prawa z przodu. I hop, połóż ręce i przerzuć nogą. Tak.
Możemy też się delikatniej, mocniej obrócić w tamtą stronę, czyli o tak zejść, żeby już być tu delikatnie skręconym. Co wy jesteście tacy smutni? Wiem, jak poprawić wam humor.
Bardzo fajna gra 25, gdzie wszyscy się zintegrujemy.
Z jakiego miasta pochodzi trener Piotr?
No i jaka odpowiedź?
No z Warszawy. W których pokojach numery mieszkają trenerzy w małym domku hotelowym? 11.
Znaleźć trenera to jedno, ale odnaleźć grupę to już jest inna sprawa.
Ile wszystkie łącznie trenerki mają lat?
No i ile?
Napisałyśmy 217.
Trap bar 4x4, wyskoki 4x4, zarzut 6x2, podciąganie, mamy wszystko. Jasne?
Ej, dlaczego wy nie rozumiecie? Przecież jasno jest napisane.
Z jakiego miasta pochodzi trener Piotr?
Podpowiedź brzmi: Marki, Mikoszewo bądź Mława.
W jakim domku hotelowym mieszkają trenerzy?
No i co?
11.
11, okej.
Zgadza się, trenerze?
I to jest dobra odpowiedź?
Tak.
Pytacie mnie, co to jest 25? Ja mówię, że 25 to jest najlepsza gra obozu. Pytacie, gdzie się lepiej schować?
Co było na obiad pierwszego dnia obozu?
No i?
Rosół, kurczak.
Kurczak, ziemniaki, rosół, surówka z marchewki.
Podaj sumę wieku wszystkich trenerek na obozie.
No i?
Około 120 lat.
Kończymy już dzień, zabawa była super. Do zobaczenia jutro.
Wszystkie dziewczyny piszczą! A panowie au! Au! Trzy razy! Au! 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 I jedziemy z wieży 2025. Dziękuję, że jesteście właśnie tutaj. Najlepsze obozy tylko z klubem SameJudo!